Tradycyjnie Legia Fight Club, tradycyjnie jest z nami trener boksu Paweł Kłak. Witaj, Paweł.
Witam.
Trener Pawła Rumińskiego, Michała Olasia między innymi. Chłopaki mają teraz walkę w Dzierżoniowie na Budwel Boxing Night. Jak wyglądają przygotowania?
Przygotowania wyglądają standardowo. Trochę dorzuciliśmy nowych rzeczy, e, dużo więcej biegania, robimy wydolności trochę więcej. Trochę inaczej podeszliśmy do tych e, przygotowań. Zobaczymy, jak to zaowocuje, jako, jak, jak, jak będzie to wyglądało w ringu. Sam jestem ciekaw.
Mówisz inaczej, co dokładnie zmieniliście i czemu?
No, wszystkiego nie mogę ci powiedzieć, co dokładnie zmieniliśmy. Tak jak mówię, dorzuciliśmy więcej biegów, e, ale tu jest od tego trener e, Krzysiek, który koordynuje te biegi. Jego trzeba było się zapytać, na czym to polega. Ja nie chcę też zdradzać tajemnic.
No to jest tak właśnie, że któryś raz już jest, jestem tutaj u was i, i, i zawsze widzę, jak chłopaki wracają z biegu.
No, dużo biegają, dużo, codziennie biegają, e, mają dwa treningi dziennie. Już niedługo będziemy z tego wszystkiego schodzili, z tych obciążeń. Także no, przygotowania, tak jak mówię, no trochę się zmieniły, ale to też nie jest...
A zmieniły się, bo co? Bo poznałeś bardziej chłopaków? Yy, To jest ze względu na Pawła i Michała?
Tak, dokładnie. Trochę ich bardziej poznałem, e, wiem, czego potrzeba Michałowi, wiem, czego Pawłowi potrzeba. Także tutaj każdy, wiesz, no boks jest sportem indywidualnym, do każdego trzeba inaczej podejść, tak? To nie ma tak, że schemat wszyscy robimy worki, to wszyscy robimy worki. Jednemu jest potrzebne to, drugiemu jest potrzebne to. Jednemu jest potrzebna większa praca na nogach, drugiemu jest e, potrzebny większy luz, większy timing, większy, nie wiem, utrzymać e, dystans, wyczuć.
Znacie przeciwników. Paweł Rumiński walczy z Gromadzkim. No, przydomek Gromadzkiego Zadyma. Mówi wszystko, bo tak naprawdę on wchodzi do ringu i jest Zadyma.
No dobrze, no czekamy na tą zadymę. <laughs> Zobaczymy, jak wyjdzie. Z tego co wiem, to boksowali razem na Mistrzostwach Polski.
Tak, tak.
I na plus dla Pawła.
Tak, no Paweł wtedy wygrał, to prawda. E, także chłopaki się znają. E, czy to właśnie pomaga, czy, czy nie za bardzo? Czy to jest zupełnie już inny biegun, e, boks amatorski, a boks zawodowy?
No moim zdaniem boks amatorski a zawodowy różni się diametralnie, ale no wiesz, zawsze w głowie zostaje to, że z kimś wygrałeś, masz nad nim przewagę, ale też, no tak jak mówię, ja Pawła ostrzegam przed tym, żeby nie myślał tak, żeby nie lekceważył nikogo, do każdego zawodnika podchodził stuprocentowo skoncentrowany. I Paweł jest takim zawodnikiem, że jest skoncentrowany na swojej pracy, na tym, żeby bardzo dobrze wypaść, żeby dać siebie wszystko.
No jest ukierunkowany w tym, żeby wygrywać.
No, do tej pory mu się to błyskawicznie sprawdza, tak? Dwie walki, dwa szybkie nokauty. No teraz to może być troszkę inaczej, mi się wydaje, bo, bo yy, Gromadzki jest bardzo yy, takim twardym zawodnikiem. Ma może mniejsze umiejętności techniczne, ale ma bardzo wielkie serducho do walki.
No tak, idzie do przodu, jest zawodnikiem, który no napiera bardzo do przodu. Także no wszystko taktyka, wszystko będzie się działo w narożnikach.
Paweł takiego jeszcze, Paweł takiego jeszcze w karierze nie spotkał.
Nie no, spotkał w amatorstwie.
Ale mówię o zawodowej teraz. No.
No tak, tutaj też wiesz, dwie walki zawodowe nie czynią z niego już nie wiadomo jakiego e, zawodnika, zawodnika, ale no mówię, no teraz to będzie jego prawdziwy sprawdzian, zobaczymy, jak się zaprezentuje.
Fightera.
Nie chcę uprzedzać faktów, ani nie chcę wyprzedzać, tak, prorokować.
Prorokować.
Ja wierzę w niego z całego serca.
No dobrze, to teraz y, Michał Olaś, y, walka z Zygmuntem. Y, to też jest trudny przeciwnik. To są byli koledzy z, tak naprawdę z Huzarów, troszkę się znają, więc y, naprawdę y, Zygmunt to jest duży chłop, naprawdę.
Z U S B.
Y, więc tutaj, tutaj doświadczony, tak, to jest du- duże doświadczenie, no i, no i wyzwanie dla y, Michała.
Doświadczony, wiesz. Tak, to trochę inny zawodnik niż ostatnio Rusiewicz. Także będzie Michał, no tak jak mówię, Michał ma też przed sobą wyzwanie, ale jeżeli chce boksować naprawdę na dużym poziomie, to już musi takich zawodników brać, boksować z nimi, wygrywać. Michał też jest bardzo dobrze, przechodzi cały okres przygotowań, zmienił swoje podejście do treningów. Jestem z niego naprawdę dumny, tak jak i z Pawła, wiesz, to naprawdę chłopaki wiedzą, na czym stoją i chcą pracować.
No i to w takim razie będzie chyba owocowało. Można liczyć na to, że przyniesie efekt.
No na pewno będzie, już teraz widzę, że przynosi efekty i samo bieganie jest, tak jak mówię, pod okiem Krzyśka, dużo, dużo bardziej lepiej się zachowują na różnych ćwiczeniach później, mają lepszą wydolność, płuca im się otworzyły, także ja jestem naprawdę pod wrażeniem.
Mhm. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.